Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus mówił do uczniów, oto przyszedł do niego pewien zwierzchnik synagogi i oddając mu pokłon prosił: Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i połóż na nią rękę, a żyć będzie. Jezus wstał i wraz z uczniami poszedł za nim. Wtem jakaś kobieta, która 12 lat cierpiała na krwotok, podeszła z tyłu i dotknęła się frędzli jego płaszcza. Mówiła bowiem sobie: żebym choć dotknęła jego płaszcza, a będę zdrowa. Jezus obrócił się i widząc ją, rzekł: Ufaj, córko, twoja wiara cię ocaliła. I od tej chwili kobieta była zdrowa. Gdy Jezus przyszedł do domu zwierzchnika i zobaczył fletnistów oraz tłum zgiełkliwy, rzekł: Odsuńcie się, bo dziewczynka nie umarła, tylko śpi. A oni wyśmiewali go. Skoro jednak usunięto tłum, wszedł i ujął ją za rękę, a dziewczynka wstała. Wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chwała Tobie, Chryste.
Parę zdań do tego dzisiejszego słowa, kiedy słuchaliśmy ten pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju o Jakubie, który wyszedł z domu, gdzieś kładzie się po drodze spać, kładąc pod głowę kamień, właśnie we śnie, właśnie ma sen taki i Pan Bóg przemawia do niego w tym śnie. To nie jest jedyne miejsce w Piśmie Świętym, gdzie właśnie Bóg wybiera taki środek jakby komunikacji, że właśnie przemawia we śnie. W psalmach też, kiedy modlimy się nimi, to też wyrażamy właśnie takie czuwanie serca nocą, tak? Że choć ja śpię, to Pan Bóg cały czas ze mną jest. I Pamiętam jedną z konferencji ojca duchownego seminarium, który mówił, z jaką myślą zaśniesz, z taką i wstaniesz. Czyli właśnie chodziło mu o to, że jeśli zakończę dzień z Panem Bogiem, to jest duża szansa, że i kiedy otworzę oczy, to od razu zwrócę się także do Niego. A nie podważam, że i może być jakiś pobożny sen ku naszej pociesze. Jeśli słuchając tego fragmentu Ewangelii mamy dwa wydarzenia, właśnie uzdrowienie tej kobiety kilkanaście lat cierpiącej i wskrzeszenie córki Jaira. Ten fragment Ewangelii pokazuje nam, że konieczne jest połączenie wiary z zaufaniem. Że wiara to jest jakby składowa kilku jakby takich cech, nie tylko zaufania, no bo też jeszcze pokory, jakiejś miłości, tak. Więc, ale dzisiaj pokazuję właśnie to zaufanie. Dwa przykłady, na dwa różne sposoby. Właśnie Jair, który podchodzi bezpośrednio, wyraża swoją prośbę, jakby też bez względu na to, co powiedzą inni, no bo kto idzie prosić o życie dla zmarłej osoby, tak. Ale ufa mocno, że jeśli Jezus przyjdzie, to może uczynić cud. I ta kobieta, która no właśnie tak skrycie w sercu, no i jakby tak za Jezusem, tak, nie ośmiela się Mu jakby przeszkadzać, nie naprzykrzać Mu się, ale też z wielką wiarą i zaufaniem, że choćbym tylko frędzli Jego płaszcza się dotknęła, będę zdrowa. I Pan Bóg tak zaznaczył, że ich wiara, przez wzgląd na ich wiarę to się wydarzyło. Ale też zobaczmy, że Pan Bóg w tym wszystkim tak moglibyśmy mówić, dlaczego Jezus się nie spieszy choćby do tej córki Jaira. Przecież by tu już trzeba było jechać na sygnale, tak, jak najszybciej.
interweniować. Ale właśnie Jezus robi to wszystko bez pośpiechu, jakby chcąc pokazać, że Bóg ma swój plan i że przygotowuje dla człowieka jeszcze większe rzeczy, niż on może się spodziewać. I chciejmy cieszyć się z tego, co się dzieje, co się wydarzyło na kartach Ewangelii. Niech to będzie naszą podstawą do właśnie uwielbiania Pana Boga, że właśnie za to, co się działo, co się dzieje, ale też co się może wydarzyć w życiu moim, innych, bo Pan Bóg dla każdego jest hojny, każdemu chce błogosławić, tak jak właśnie Jakubowi powiedział, dokądkolwiek pójdziesz, ja będę z Tobą, przy Tobie.